Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Revelations. Idziemy od razu na kolejną misję e, do Sofii.
Salute! I am closing in on two more books, one near Topkapı and the other in the Bayezid district.
Okej.
Bayezid first. Topkapı will be a dead end.
Ah, sì.
What do you make of this?
Oh, Ezio, è incredibile! Early Coptic bindings, still in good shape. Amazing. This must be a third century transcription of the original.
Sophia, what happened here?
Oh, that happens once or twice a year. People break in thinking they will find money. I do not keep much here, but this time they made off with a portrait of some value. It is a shame.
You keep working. I will find your painting.
Ezio, the thief could be anywhere by now.
If the thief came for money, but took a painting, he should be close by, eager to get rid of it.
Well, if you happen to find it within the next few hours, meet me by the aqueduct. I will be running errands.
No dobrze, musimy odzyskać obraz na Sofii. E, portret damy. Dobra. Mamy iść na bazar. Znowu. Iść w te miejsce. I to jest gdzieś tutaj, tylko trzeba się tam jakoś dostać, nie? A nie widzę tu tego okna. Tu jest takie jedno okno, jest, dobra. Okej.
Where is it, Ladro? Confess! I do not need to.
Wow!
I will just keep hitting you until you talk.
I found that painting. I mean, someone gave it to me.
Dobra.
I do not care how you got the painting. Just tell me where it is.
I sold it to a, a merchant in the bazaar. How else will I feed myself?
Next time, find a nicer way to be a canaglia.
Dobrze. E, no i musimy odszukać kupca. Będzie gdzieś tutaj. O, mamy go.
I have a painting for sale, if you are curious. A luminous portrait. You see how lifelike she looks?
Dobra.
Her beauty shines through.
Nikt nie widział, nikt nie słyszał.
A ja odzyskałem swoje pieniądze. No i dobrze, cześć Sofia.
It is a good likeness, don't you think?
I prefer the original.
Buffone. This was a gift from my father for my twenty-eighth birthday. I had to sit for Messer Albrecht Dürer for a full week. Can you imagine me sitting still for seven days doing nothing?
I cannot.
Una tortura. So I found you another book location, and it is not far from here, actually.
Grazie.
Ezio, what is this all about? You are not a scholar, that much is clear. Do you work for the church?
Not the church, no. But I am a teacher, of a kind. I will explain one day, Sophia, when I can.
Okej, no i mamy tysiąc pięćset pieniążków za to, więc bardzo fajnie. O! No to biegniemy po tą książkę. Tyle. Nie chce mi się iść do arsenału jak na razie. Tamtą misję. Więc zajmiemy się po prostu tym. Zbieraniem kluczy do Masjafu. Ja nie chcę mi się ciebie skrzyneczko zbierać. Idziemy dalej. I to jest gdzieś tam. Kurde, serio mi wyłączyło. Okej. Do widzenia. Mamy inną książkę. To nas nie interesuje, bo to są inne po prostu. Ukryte, które po prostu dadzą nam kasę, jak je zbierzemy. A już pamiętam, gdzie to jest. To jest na tej e, kolumnie. Dobra. No, skrzynka tak blisko, akurat tą już weźmiemy.
Okej. Kolumna Marcjana. Też kupiłem y, po drodze między odcinkami troszeczkę zbroi. Tą bazową. Nie wiem, czy będę aż tak bardzo się y, ulepszać. Widzę w tym sensu. No dobrze. Musimy znaleźć tą książkę. I ona będzie tu, strzelam. Nie, to tu. Dobra. No i mamy kolejną księgę, którą musimy po prostu odzyskać.
What's he doing?
Ale Ezio, nie tu. Tutaj masz tak wskoczyć. Okej. No i fajnie, udało się. Mamy teraz po prostu kolejne dwie misje. Nie to chciałem. Eee, znowu jakby wspomnienie. A tak? A może nie? Może tak. No pójdziemy na wspomnienie Sofii. Nie, nie będziemy iść do Arsenału jeszcze. Forum Bovis. O. Zrobimy teraz. I tyle po prostu. Dobra. Jakby robimy kolejny grobowiec po prostu. W tym odcinku. I chyba tu jest misja z łódką, jeśli dobrze pamiętam właśnie. Albo to jest następna.
What did you find?
Tak, to jest misja z łódką.
Another key?
Door of some kind, bricked up with hard stone.
Ah, promising. The first key was found behind a similar door.
Timuless. And how did they open that door?
They didn't. The earthquake did.
Iperocha. All we have are a few barrels of gunpowder.
This should do. And if it does not, we get more.
Diavolo!
The assassin! Go! Go!
Dobrze. Musimy ich ścigać.
You will not leave here alive!
Tych na łódeczce. I no. Dogonić w skrócie.
Show yourself!
He's there!
Okej.
Ville!
Nie jest to trudna misja, tylko upierdliwa, o tak powiem.
Evoine!
Ale no, damy radę.
Don Petihame! No, no. He is here somewhere.
Hop. Na luziku. To zrobimy.
Assassin!
No, nie! Przez przycinkę gry, bo było save, Ezio mi skoczył do wody. Była, była ścinka, jedna chwilowa ścinka kamery. I Ezio mi skoczył do wody, no oczywiście.
No, no. He is here somewhere.
Nie wierzę w takie te... Taka niesprawiedliwość.
Assassin!
Bo tu właśnie była taka lekka ścinka, nie? I chyba coś, nie wiem czemu tak było, ale no. Hop.
He's behind us!
No nie są zbyt celni ci ziomkowie.
Ρίξτε του! Steady!
No ale dobra. Biegniemy. No siema.
Assassin! Show yourself!
A teraz tutaj trzeba po prostu tak biec.
Σκοτώστε τον μπαστάρδο!
I tutaj teraz idziemy. No nie jest, no to nie mówię, to nie jest trudne, tylko upierdliwe właśnie.
Show yourself!
We have gunpowder. We should use it.
Stand back! Give me some room!
No i dobrze, wysadzili most. No i musimy zmniejszyć odległość do celu i tyle.
He's behind us!
Oczywiście, że jestem za wami. Będę zawsze za wami, koledzy Bizantyjczycy.
Never underestimate this madman!
Now, body!
Okej. Ciśniemy dalej po prostu. I dobra. No i spadają templariusze do wody.
Get him!
Dobra, no chodźcie tu, panowie. Okej. No, do widzenia, kolego. Pierw zbierzemy oczywiście skrzynki. Ich jest tutaj dużo. O Jezus, sakwa nasączona z żywicą. O, czterysta cztery. Coś ciekawszego. tysiąc czterysta. Już dwadzieścia tysięcy w sam raz na kuszę. Kolejne czterysta. Korpus ceramiczny. I siarka. Dobra. I teraz musimy to otworzyć.
I mamy kolejny klucz. Czyli jakby to jest czwarty, bo jeden mają templariusze. No. Nie pozwól się zranić. Nie daliśmy się zranić. Dobra. Pójdziemy chyba teraz właśnie na ten arsenał, myślę. Na tą misję. No i dobra. Mm. Mamy te dwie misje. To jest jedna jest czterysta, druga jest tyle. Ach, nie chciałem ciekawostek. Dobra, jesteśmy tutaj. Tam jest gdzieś... Jest wejście szybkie. Dobra, mógłbym iść do Galaty na wspomnienie. Ale nie chcę się tego robić teraz. Kolejnego wspomnienia odpalać. E, więc idziemy do arsenału. E, to było tak, południowy port. Prawdopodobnie w następnym odcinku zrobimy te wspomnienie Altaira kolejne. Chyba że będzie to szybka misja w tym porcie. To wtedy może uda się i te wspomnienie zrobić zarazem. Mamy tysiąc trzysta w banku, nie jest to dużo. Dobra. Ja nie muszę tutaj tego kowala od razu, jak tu już jestem. A, a dobra, zrobimy to. Troszeczkę striggerujemy templariuszy. Rozgłos wzrośnie dwadzieścia pięć procent. I dobra. I kupimy sobie właśnie tą kuszę. Dziękuję.
Coin seems genuine.
Dobra, mamy to, co chciałem.
I mamy tu Yusufa. Dawno go nie było.
You may verify the amount, Tarek, but the money stays with me until I have seen the cargo for myself and assayed its quality.
Understood. You are a shrewd man, Manuel.
Trust without cynicism is hollow.
The count is good, Tarek. It's all here.
So, what now?
You will have access to the arsenal. When you are satisfied, the cargo will be delivered to a location of your choosing.
Are your men prepared to travel?
Not a problem.
Polikala. I will have a map drawn up for you within the week.
Okej.
Are we here for the same reason?
One of my men claims he saw a shipment of weapons enter the arsenal, so I got curious.
Weapons. I would like to see them for myself.
Short of killing everyone, I'm not sure how you will get inside.
You have been warned twice. No merchants near the arsenal wall. Take this away.
Hypocrites! If your men did not buy my produce, I would not sell it here! You are worse than the Byzantines, you traitor!
Ah! Hold your tongue, parasite!
Even in times of peace, the poor are always under siege.
If we inspire them to vent their anger, perhaps that will help our cause.
Okej. E, musimy wzniecić bunt.
Feigning solidarity to push your own agenda. Agenda. No?
Okej. Zapłacimy już.
It is not pretty, I know, but it will work.
Ich. Za kasę.
Good citizens of Istanbul, the Janissaries collude against you. Do not suffer their injuries. Return them.
Okej.
Mind your business elsewhere.
That gate will not stay closed for long.
The people are doing you a favor, Ezio. Return it and keep them safe from harm.
Dobra, mamy tutaj... O, Janczar. Kurna, nie udało się. E, Janczara. O, chodź tu.
Dobra, kolejny. Dobra, załatwiony. Mamy tam kolejnych. Okej, załatwiony. I mamy kolejnych. Kurna. I mamy Janczara niestety. Czyli najgorszy przeciwnik. To jest z tego wszystkiego. Okej. Załatwiamy kolejnych. Ała! Mój własny chyba mnie trafił. Okej. Dobra, udało się. Okej. Okay. Musimy iść za tropem Manuela. Dobra. Biegniemy i tyle. On może teraz tutaj. Dobra, tutaj wejdziemy.
Go for the opening!
What's with you? You're in a good mood today, huh?
No.
I mean, I'm amazed. You haven't killed anyone yet, and we are three hours into the shift.
Do widzenia, panowie. Ta gromadka padła.
Okej.
What the?
Okay. No nie możemy przeszukać. Dobra, załatwiliśmy go. Mamy fragment jakby pamięci. Dobra, on będzie gdzieś tu. Więc nie musimy, możesz zeskoczyć po prostu.
Twenty years in this city living like a cipher. And finally, everything is falling into place.
When the Palaiologos line is restored, Manuel, do not forget who helped you bring it back.
Of course not, my friend. I would not dream of betraying a man of your influence. But you must be patient. Nova Roma wasn't built in a day. I'm satisfied. Take me to my ship. If a single one is damaged, the money stays with me.
Merda.
After him! Hurry!
Nie, nie wierzę, że oni tacy są nie wytrzymają, że nawet pistolet ich nie zabija. No dobra.
Why the hood?
Okej, uciekamy tędy. Kolejny załatwiony, na luzie. I uciekamy dalej. Dobra, musimy opuścić ten rejon.
I dobra. sto procent synchronizacji. Mamy już też dostęp do arsenału, czyli do miejsca, gdzie mamy ostatni punkt widokowy, czy tak to ująć, ująć można? On się tutaj znajduje, ten ostatni. Duże rzeczy też tutaj te, e, pamięć Animusa. Tych rzeczy mamy tutaj też <laughs> karta ze wspomnienia Ishaka Paszy. Ale co? Ja w tym miejscu podziękuję za uwagę i no w następnym odcinku przejrzymy kolejne wspomnienie Altaira. No a teraz się z wami tutaj żegnam. Do zobaczenia. Na razie.